Call of Duty Warzone 2.0 to kolejna głośna premiera tego miesiąca. Pamiętam, gdy debiutowała jedynka. Ona się wbiła w fenomenalny okres czasowy. Była to pandemia, ludzie siedzieli w domach i chcieli w jakiś sposób zabić czas. A tutaj nagle okazuje się, że debiutuje kolejna odsłona znanego i uznanego cyklu Call of Duty, bo nie ukrywajmy, nawet jakiś niedzielny gracz wie, co to jest COD. I okazało się, że będzie ona za darmo. Zamysł rozgrywki jest bardzo prosty, po prostu na mapę zeskakuje 200 osób i wygrywa najlepszy. Takie klasyczne igrzyska śmierci. W zamyśle bardzo proste, jednak w praktyce bardzo, bardzo trudna rozgrywka. Pamiętam, że testy jedynki przyjęły się bardzo fajnie. Do dzisiaj jest to jeden z najpopularniejszych filmów na moim kanale, ale jak jest z drugą odsłoną? Czy będzie ona dobrze działać na mocno budżetowym pececie? Ten komputer jest naprawdę tani. W obecnych czasach jego wartość to około 1000-1300 zł i jak wielokrotnie Wam pokazywałem, pozwala on nam grać w najnowsze fabularne gierki. Tylko to jest ta różnica. W poprzednim materiale powiedziałem, że do płynnej rozgrywki wystarczy 30 klatek i jest to moja subiektywna ocena, nadal to podtrzymuję, 30 FPS-ów jak najbardziej mi wystarcza do fabularnej gierki, jednak jeśli chodzi o multi, to wymagam troszkę więcej. Tutaj już by się przydało, aby było te 60 klatek, aby w pełnym komforcie można było pograć. Tutaj w międzyczasie ja już zeskoczyłem na mapę i po prostu sobie gramy. Obecnie mamy ustawienia niskie, najniższe jakie pozwala gierka. Jest to gierka multi, oby nikt mnie tutaj nie zabił. Tutaj na szybko Wam pokażę, ustawienia są niskie, w lewym górnym rogu jest wynik FPS-ów i mamy około 50 klatek, nie jest to zadowalająca liczba. Niestety oczekiwalibyśmy troszkę więcej, no ale na upartego tytuł jest grywalny. Sami ocenicie, jak to wygląda z waszej perspektywy. Ja tutaj troszkę się postaram skupić, żeby chwilkę pograć. Widziałem, że ktoś spadł obok mnie, więc jakieś wyzwanie jest. Fajnie byłoby zlutować jakiś domek, żeby zdobyć jakiś karabin, bo strzelba na daleki dystans to nie jest to, czego potrzebujemy. Tutaj jest skrzyneczka, ładnie PM-ik wypadł. Wymieńmy pistolet na strzelbę. Ok, strzelba jest, PM-ik jest, więc można walczyć. Oj, niepotrzebnie strzeliłem, bo ten ktoś już usłyszy, gdzie jestem. No ale o to chodzi, żeby Wam pokazać, jak ta gra działa. Ja tutaj jakoś mocno skupiał na rozgrywce się nie będę. Niestety, jak widzicie, obraz jest mocno rozmyty, nie ma tutaj zbyt wielu szczegółów, po prostu widać, że są to niskie ustawienia graficzne, a my mimo to mamy około 50 FPS-ów. Zobaczymy, jak będzie po premierze, pewnie kilka łatek jeszcze wyjdzie, no ale cudów nie ma, myślę, że tytuł jest jak najbardziej grywalny. Kurczę, sam bym sobie zaprzeczył, gdybym to potwierdził, bo przed chwilą powiedziałem, że potrzebne jest 60 klatek do pełnego komfortu, no ale da się grać. Ja chętnie pogram, ewentualnie zainstaluję wersję na konsolę, chociaż zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie.
Tutaj nie wiem, czy jest jakikolwiek sens zwiększania ustawień graficznych, skoro na najniższych nie mamy nawet 60 FPS-ów. Spróbujmy się postrzelać. Fajnie byłoby kogoś znaleźć. Nawet jeśli miałby mnie zabić, to przynajmniej zobaczycie jakąś akcję. Podgłośnię sobie troszkę. Albo dobra, w sumie póki nikogo nie ma, okrąg się zmniejsza, właśnie, bo ten nie dodałem, że koncepcja jest taka, że ten okrąg ciągle się zmniejsza, przez to jest coraz większe prawdopodobieństwo, że dojdzie do jakiegoś zwarcia, jakiejś strzelaniny. Po prostu ta gra jest nastawiona na akcję. Zapewne dużo jest osób, które preferuje styl gry kampera, po prostu siedzi w jakichś budynkach, krzakach i czeka, aż otworzymy drzwi, bądź wyjdziemy z jakiegoś budynku i nas zabije wtedy. No ja jednak wolę sobie teraz troszkę pobiegać. Kurde, nikogo nie widzę. Hop, hop, czy ktoś tutaj jest? Fajnie byłoby wdać się w jakąś strzelaninę i najlepiej ją wygrać, ale czy to się uda? No, może być ciężko. Zależy kto gra, bo ta gra wystartowała 2 godziny temu. Miejmy na uwadze, że jakieś lagi mogą być spowodowane tym, że ta gra miała autentycznie premierę równo 2 godzinki temu. Okej, ja już to widzę, jak wchodzę do budynku. Tu ktoś lutował. Tu ktoś może być. Lutował, ale sobie już poszedł, okej. Cholera wie, gdzie jest teraz. Gdybym był nim, to bym poszedł lutować dalej. Gdybym grał na poważnie, to też bym lutował, więc zapewne jest w którymś z tych domków. Drzwi zamknięte. Być może zamknął dla zmyłki. Kurde, nie wiem jak to u was wygląda, ale u mnie gra jest mega cicho. Poprzednie nagranie wyszło średnio z racji tego, że gra była za głośno, więc wolałem ściszyć, bo zamysł tego jest taki, żeby wam pokazać, jak ta gierka działa na tanim komputerze. Bo zapewne po raz kolejny ten cykl zrobi gigantyczne show, jest za darmo w lubianym przez wszystkich trybie, więc zainteresowanie będzie gigantyczne, już jestem tego pewny. Ale czy jest tu jakiś na mapie samochód może? Aha, mapa nie pokazuje samochodów. Czy ja do tego mogę wsiąść? Czy ja tym mogę jechać? Nie, nie mogę tym jechać. 10. 10 brzmi dobrze. Hop, hop. Okej, skitrajmy się tutaj.
Pod schody. Dobra, nie wczołgam się, ale spróbujmy zmienić ustawienia graficzne. Nie wiem czy... O kurde, tak, to jest właśnie ten moment. Chciałem zmienić ustawienia graficzne i ktoś mnie zabił. No tak, ale chodzi tylko o to, aby wam pokazać, jak ta gra się prezentuje. Wydaje mi się, że teraz trafię do takiego więzienia, przynajmniej tak było w poprzedniej odsłonie i będę miał jeszcze szansę coś postrzelać. Tak jest, trafiłem do takiego więzienia i to będzie ten moment, że mogę zmienić ustawienia, chociaż to nie ma jakiegoś większego sensu, bo skoro na niskich to tak działa, no to wiadomo, że na wyższych będzie jeszcze gorzej, ale dajmy na przykład podstawowe. Zastosuj ustawienia, nie wiem, gra mnie nie informuje, czy jest potrzebny reset, aby ustawienia się zastosowały. No jednak dałem średnie, ale w tej celi jest zdecydowanie więcej FPS-ów, bo jest to mimo wszystko zamknięty obszar. O i widzę coś nietypowego, nie jest to pojedynek 1 na 1, tylko jest nas 2 na 2. Okej, 2 na 2. To trochę postrzelamy, zobaczycie, jak wygląda strzelanie. O kurde, granaty. Mamy same pistolety. Nie wiem nawet, gdzie oni są na razie. Okej, widzę go. O kurde, jest kolejny. O kurczę, ale zginąłem chamsko. No ale jednak zamysł wam pokazałem. Widać, jak ta gierka działa. Nie ma cudów. Sami powiedzcie, jak na waszych sprzętach może działa ta gra. A z mojej strony to na tyle. Trzymajcie się. Pa, pa. Widzę go. Dostał. Okej, chyba leży.
Żałosne! Zabijajcie albo znajdę kogoś, kto woli poznać mojego czempiona!
Dostałem w plecy.
Będzie ciekawie!
Leży kolejny. Czyli 1 na 1 zostało, tak? Tam na dole. Dobra, leży. Jest! Pierwszy kill. Pierwszy taki poważny, bo w tym więzieniu był jakiś. Ale ładnie nam się udało go porobić. W grze istnieje jeszcze opcja skalowania rozdzielczości. Właśnie przed chwilką się dowiedziałem, już grając sobie prywatnie i okazuje się, że zwiększa to dosyć mocno liczbę klatek. Polega to po prostu na tym, że ta rozdzielczość dynamicznie się zmienia, aby utrzymać okolice tych 60 klatek i jako bonus Wam to dorzuciłem, bo tutaj już faktycznie jesteśmy blisko uzyskania tej liczby, więc na koniec filmu będzie coś takiego. Zaraz chyba po takich nagrywkach, jak ja wrzuciłem, gdzie kogoś zabijam. O, może to sobie zmienimy na to. No i tutaj widzicie, że już jesteśmy bardzo, bardzo blisko tej stabilnej liczby i w ten sposób wydaje mi się, że ta gra staje się grywalna, bo mamy przedział 50-60 FPS-ów. Pa, pa!